Jumper day, yeah? Very nice. Who gave you this? Yeah, let's go. Sat Sri Akal everyone, witajcie kochani w czwartek. Dzisiaj mamy Christmas dinner w szkole. Ja idę do pracy, ale zobaczymy. Mommy did.
Oh my God.
Nice?
Yeah. You just did the whole one thing.
Yeah, so nice.
No, everything else goes inside.
Yeah.
Just
Yeah, I cannot find it so far. Idealne śniadanie istnieje. Dzieci odprowadzone, ja teraz tankuję. <laughs> Zapłacone, można jechać. Za 20 funtów zatankowałam, tak zazwyczaj tankuję. No, a policja pod szkołą, powiem wam, dziwna sprawa. No, a mam 15 litrów. Z tym TikTokiem to chyba była jednorazowa sprawa, bo dzisiaj zrobiłam live'a i nic nie dostałam. Więc chyba była tylko taka zachęta, żeby zacząć robić. Idziemy na szybką inspekcję nowego domu, w sensie <laughs> no, idziemy zobaczyć, czy stoi jeszcze. <laughs> Oraz czy coś tam przyszło, bo wszystkim daję ten adres <laughs> do wysyłki kartek świątecznych, więc może jakaś przyszła. Sat Sri Akal everyone, witajcie kochani. Postaram się ten mikrofon bliżej. <laughs> Usiadłam sobie do tych puzli, aczkolwiek jest północ. Znaczy usiadłam sobie wcześniej, ale przypomniało mi się, żeby coś zrobić jeszcze. Przyszłam z pracy gdzieś o godzinie 6, więc mój mąż poszedł spać, a ja potem właśnie ogarnęłam parę rzeczy, wstawiłam pranie i w sumie do pójścia dzieci spać nic więcej nie zrobiłam. <laughs> Zrobiłam sobie obiadek. Co ja jadłam dzisiaj? Nie pamiętam. <laughs> No, zjadłam sobie i no, ogólnie był taki troszeczkę reset. No, a potem dzieci poszły spać. O, wiem, długo to zajęło, <laughs> mega długo to zajęło mu, bo dopiero o 21:30 gdzieś tutaj byłam na dole z powrotem. No, poszłam wynieść kubły na śmieci i poszłam do nowego domu i nie znalazłam naszego kubła. I nie wiem, czy ktoś go wyciągnął nam do oddania, bo wśród tych wyniesionych też nie za bardzo widziałam, no ale było <laughs> ciemno, więc nie wiem, nie jestem pewna, ale właśnie byłam troszeczkę zaskoczona, bo nie mogłam znaleźć naszego śmietnika. No w każdym razie wyniosłam tutaj, tam mamy nadzieję, że jest wyniesiony. Okaże się jutro. No, jutro są duże plany, doba jest za krótka. No, przyszłam, zrobiłam mężowi lunchik, posprzątałam trochę kuchnię, już na pokoje nie miałam za dużo energii, ale na szczęście nie jest tak źle, a jutro tak muszę ogarnąć, bo spodziewamy się kuzyna jutro wieczorem z kolegą, tym samym, który już od 3 tygodni przyjeżdża. No ale miejmy nadzieję, że tym razem się przyjedzie. A, bo jeszcze dobre wiadomości są takie, że transport na kuchnię jest załatwiony, w sensie mój mąż zamówił van na odbiór kuchni. I ten kolega kuzyna, który ma przyjechać od 3 tygodni, on ma nam to wszystko pomierzyć do tej kuchni, więc nie wiem, czy <laughs> jak znowu nie przyjedzie, to ktoś odbije jakoś na naszym odbiorze kuchni. Miejmy nadzieję, że nie. No i też chyba będzie trzeba zacząć oglądać za sprzętami. Powiem Wam, że te dni tak szybko uciekają, masakra. Nie wiem, kiedy mamy się tym wszystkim zająć, bo mówię, teraz już jest północ i trzeba by iść spać. No, ale też powiem Wam, że te vlogmasy moje są beznadziejne w tym roku, bo nic takiego świątecznego jeszcze nie zrobiliśmy, oprócz ubrania tych choinek, to było chyba najbardziej świąteczne, no i może jasełka, ale ten weekend ma być paczka z Polski, więc to będzie dobry vlogmas. <laughs> Nie wiem tylko kiedy otworzymy, może w poniedziałek, bo wiecie, w weekend oni, nie chcę tutaj to robić, bo to otwieranie paczki to zawsze jest mega takie messy wydarzenie. Wiecie, wszystko wywalujemy z tej paczki, fajnie, wszystko się cieszymy, ale potem długo trwa proces aranżacji wszystkiego, co było w paczce. <laughs> Jeśli wiecie, o co chodzi. A tu ma być choinka, którą trzeba złożyć, więc to też trochę potrwa. No, ale tak ten dzień się w ogóle zaczął też dziwnie. Znaczy dziwnie, w sensie teraz chciałam wspomnieć o tej policji pod szkołą. Nie wiem, czy tutaj urywek dałam, najwyżej dam teraz, że pod samą szkołą była policja dzisiaj i gadała z jednym z kierowców tam, nie wiem, o co chodziło, ale wyglądało to <laughs> dziwnie trochę, więc no.
Potem pojechałam po paliwo i już nic więcej nie załatwiłam. Tych kartek nie wysłałam, muszę te kartki jutro wysłać. A jutro mam jechać też po zakupy, bo musimy ogarnąć torta i prezent dla kuzyna, bo miał urodziny. Troszeczkę trochę przegapiliśmy, trochę się spóźniliśmy, ale to nie szkodzi, nadrobi się. Tylko właśnie, żeby nadrobić, to trzeba to ogarnąć jutro. Bo kuzyn będzie albo jutro wieczorem, albo w sobotę rano, więc to jedyny czas na to. No, więc wszystko ma takie deadline'y. Jutro zabieram też Anaję z koleżanką i oczywiście z Alwim. Jedziemy na mały wypad po grinchowe skarpetki do Maka, bo w zestawach teraz w McDonaldzie są skarpetki Grinch, co prawda my ich nie mamy, <laughs> ale właśnie taka koleżanka Anai się mnie pytała, czy mogę jej załatwić. No nie mogę, ale mogę was wszystkich zabrać i sobie zjemy po zestawiku i jakieś tam te skarpetki dostaniecie, co jest, no wiecie, takie na rękę, nie na rękę, to był mój pomysł, nie? Ale chodzi o to, że przy mojej zniżce nam się te skarpetki nie należą, <laughs> więc po prostu muszę kupić, no wiecie, pełnocenowy zestaw. No, ale znaczy te skarpetki pewnie tanie by mi wyniosły, <laughs> jakbym je kupiła gdzieś w sklepie, ale no ja chcę ich zaprosić tutaj do domu, mimo że za bardzo nie chcę teraz tutaj spraszać gości, szczególnie ze szkoły, więc to takie rozwiązanie właśnie zadowalające obie strony. Dziewczyny się spotkają, a nie u nas w domu. A za tydzień Enaja idzie do niej do domu, więc oni się codziennie w domu, w szkole tam zapraszają, słuchajcie, i trochę mnie to irytuje, ponieważ muszę codziennie Enaji uświadamiać, że to, że koleżanka jej w szkole powie, że ją zaprasza do domu, to nie jest, znaczy, że ją dzisiaj zaprasza, w sensie ona tak mówi, o przyjdź do mnie dzisiaj do domu, przyjdź do mnie do domu, ale wiecie, ani matka nie wie, ani nikt inny nie wie i trochę mnie to drażni, bo ja jestem tą złą wiedźmą, którą Enaja musi uświadomić, że nie, nie może iść <laughs> do koleżanki, wiecie o co chodzi. No dobra, rozgadałam się, nie wiem, coś innego chciałam powiedzieć, w ogóle pokazywałam wam to, nie pokazywałam wam tego. I chyba nie nagrałam tego nawet w tych zaległych vlogach, słuchajcie. <laughs> Pokażę wam taki palec, bo przyczesałam sobie palec w pracy szufladą od mięsa. No i zrobił, mega to bolało, bo miałam nawet spisywany ten wypadek w pracy i tak dalej. No ale rozchodziło się, że tak powiem. Zastanawiałam się, czy iść do przychodni, czy nie, bo tam mówili, że mogą, wiecie, paznokieć może mi strzelić i tak dalej. No ale w końcu ruszył, w sensie rośnie dalej, wszystko jest ok, tylko że no jest ten krew pod spodem. <laughs> I teraz Nie wiem, jak to będzie wyglądać, bo coraz dalej się to zanosi i tak próbuję sobie luknąć pod tą skórkę i to tam za dobrze nie wygląda. Więc przepraszam Was, że się zaskoczyłam Was tym widokiem. <laughs> No, w każdym bądź razie gadam już od rzeczy, bo jestem zmęczona i nie umiem zlecić historii w twojej głowie, a też składam puzzle, bo <laughs> chcę je skończyć. Chciałabym to zrobić. Wypełniłam wczoraj kartki, ale ich nie wysłałam, to muszę je jutro rano wysłać. Chciałabym ogarnąć też te kartony, co zostały po tych świątecznych rzeczach, bo one tam jeszcze mają jakieś pierdoły, muszę to wszystko położyć, gdzie ma być, co używamy, co nie używamy, a resztę zamknąć i włożyć na strych, bo zajmuje miejsce, tu ma choinka przyjść. A mój tata powiedział, że ta choinka się tu nie zmieści, bo ta choinka jest do nowego domu, w to okno, ten kącik, gdzie jest okno, nie? No i ona ma jakoś, tata mówił, nie wiem, no w każdym razie duża jest i on mówi, że jak tutaj ją wsadzimy, no to ona zasłoni te drzwi i będzie kiepsko, wiecie, z wchodzeniem, wychodzeniem do tego, bo jak my otworzymy te drugie drzwi, tam z kolei, wiecie, z korytarza się tak będzie ciasno wchodziło. No, więc będzie, ale ogólnie stwierdziliśmy, już chyba to mówiłam, że wahaliśmy się, czy nastawić się na tamten dom, czy na ten dom, wydekorowanie na święta, ale stwierdziliśmy, że traktujemy te święta jako ostatnie w tym domu, wtedy w przyszłym roku możemy się bardziej enjoyować tamtym domem, no bo on jest tak, wiecie, moglibyśmy lampki zawiesić na zewnątrz, moglibyśmy pomalować coś na oknach czy coś, moglibyśmy jakąś choinkę tam, jedną z tych mniejszych, czy tą dużą tam wsadzić, ale no nie o to chodzi, nie? To nie jest ten etap <laughs> budowy, żeby tą choinkę, chociaż być może coś tam postawimy. <laughs> Zobaczymy. Dobra, żegnam się z Wami serdecznie i do zobaczenia w kolejnym <laughs> vlogmasowym koszmarze. Ale powiem Wam, zawsze mówiliście, żebym nie nagrywała na zapas vlogmasu, że chcecie zobaczyć moje prawdziwe życie codziennie. No i teraz macie. Nie codziennie jest interesująco. <laughs> Przykro mi. Na razie, pa.
Koniec na dzisiaj.